Hej! Hej!
Nie słyszę cię.
Dlaczego?
Nie słyszę.
Czy to dlatego, że jesteś wysoki?
Ani trochę. Kiedyś właściwie byłem niski, tak jak ty.
I co?
Ale kupiłem te AirPody.
AirPody? Te słynne słuchawki od Apple'a?
Tak, i teraz biję każdego na głowę.
Co?
Przepraszam, nie słyszę biednych ludzi.
Co?
Czym tam jeździsz?
Ja mam Passata.
O mój Boże, biedak.
Nie mów, że jestem biedny, tylko dlatego, że nie mam słuchawek, ziom.
Słuchaj, Miguel.
Jestem rob, ziom.
Jestem bogaty, ty biedny. Posiadaj AirPody, jeżeli chcesz, żebym cię słyszał.
Więc daj mi je na chwilę.
Czekaj, co?
Daj je założyć, abym się przekonał, dupku.
Cóż, myślę, że pozwolę ci na chwilę.
O, łódkę się, ziom. O kurwa!
Czy oddasz je już?
Zamknij się, biedna suko.
O kurde.